Ach, dalej czuję ten klimat. No siemanko, witam was w filmie z Solarisa. Solaris wrócił po przerwie i mam wam bardzo dużo do pokazania. Dzisiejszy film będzie konkretny, może trochę dłuższy, ale na pewno konkretny. Cały czas będę tutaj coś pokazywał, omawiał i no cieszę się, że w końcu tutaj mogę zajść po zakończonej przerwie, bo tak jak wspominałem, średnio było z czasem, a nie chciałem po prostu wejść, jakoś tam na szybko sprawdzić, zniechęcić się i już więcej nie wracać, tylko faktycznie sobie wbiłem tutaj wczoraj, popatrzyłem co i jak, powiem wam, że czuję klimacik i mam wam sporo do przekazania. Na samym starcie zaczniemy już sobie tutaj torpedą, ponieważ chciałbym wam pokazać moje furki, tylko że <laughs> utknęło mi się. Chciałbym wam pokazać moje furki, ponieważ troszeczkę u mnie się podziało pod koniec, przed jeszcze tą przerwą. Chciałem wam to pokazać, miał być taki fajny film, aktualizacja co u mnie, właśnie te pojazdy i to wszystko, no ale później niespodziewanie wyszła ta przerwa, nie udało mi się nagrać. Natomiast można zauważyć, że mam w tej chwili 61 tysięcy na koncie, co jest no moim zdaniem bardzo dużo. Dodatkowo zobaczcie, co tutaj mam. Mam Perenniala 86 ID, mam Brawurę 332 ID, mam Sentinela 824 ID oraz Manana 1094 ID. O Brawurze chyba nie wiedzieliście, nie jestem pewien, o Sentinelu na pewno nie wiedzieliście i tak się cieszę, że udało mi się takiego Sentinela dorwać jeszcze poniżej 1000 ID. Pamiętam, że w ostatnie dni tak tryhardowałem, leciałem sobie na Glovo i na tym, co naprawia panele na dachu. I te obie prace mi się spodobały, fajnie mi się pracowało. No ale co, jakoś po kolei wam chciałbym tutaj przekazać wszystkie informacje. Na początek chciałbym tutaj wstawić na ekran zwycięzców, jeśli chodzi o konkursik. Nie mam pojęcia jeszcze, kto jest zwycięzcą, no bo wiadomo, że ten film nagrywam kiedy indziej, a wleci dla was kiedy indziej. No a konkurs zakończy się wtedy, kiedy film wleci na kanał. Aktualnie jest 76 łapek, także no lećcie dalej, lećcie dalej, jestem ciekaw, jak to się skończy. Dzisiaj chciałbym razem z wami odebrać wszystkie nagrody, które są za kod polecający. Nie mam pojęcia, jakie są tutaj nagrody. Nie wiedziałem też, ile zaproszeń tutaj jak gdyby mi naliczyło, ale korzystaliście z mojego kodu, więc bardzo mi miło. Wy coś tam zyskaliście, prawdopodobnie 2000, ale nie jestem pewien. No i ja też coś zyskam, a co, to się zaraz dowiemy. Także dziękuję, że tutaj mnie wspieracie. No i jakby ktoś chciał odebrać nagrodę na start i przy okazji mi tutaj pomóc w przygodzie na Solarisie, niech wpisze mój kod DANERKO, po prostu wszystko z dużych, tutaj mój nick w gierce. No i co? Odbieramy. Pyk 2000, pyk 6000, 12 000, 20 000 i ja pierdzielę, jestem milionerem! Ej, dobra, tego się nie spodziewałem. Dziękuję wam bardzo za wsparcie. No będzie mi teraz zdecydowanie, zdecydowanie łatwiej tutaj działać. No i też, wiecie, jakiś film może z tuningu nawet się pojawi.
No bo ten Sentinel myślę, że może mieć potencjał, ale nie wiem jeszcze, jak na obecną chwilę wyglądają tuningi. Także tutaj kodzik DANERKO, wszystko z dużych, polecam, dajcie znać, co za to dostajecie, chyba 2000 dolarów. No i zostały dodane zadania dzienne. Uważam, że to jest bardzo fajna sprawa. I dodatkowo nie trzeba robić wszystkich trzech. Wczoraj specjalnie to sprawdziłem, jak to działa i tutaj gdzieś mam klipa, że zrobiłem jedno zadanie i dostałem za to chyba 400 dolarków, także całkiem spoko. Uważam, że taki podział dla jak gdyby różnych graczy, że i po prostu im więcej jest możliwości, tym lepiej. Ja to często powtarzam. I teraz jak to się odnosi do tego przykładu? Ponieważ jeśli komuś się chce grać dłużej, jeśli ktoś chce sobie trochę bardziej przytryhardzić, zrobi sobie trzy zadania, dostanie z tego jakiś bonus, podejrzewam, no i będzie on wynagrodzony, jak będzie miał ochotę. Jeśli ktoś nie będzie miał ochoty, bo będą jakieś słabe zadania akurat, albo będzie miał mniej czasu, może sobie zrobić też jedno i nie musi robić trzech naraz, za co też dostanie jakąś nagrodę, więc uważam, że spoko. Tutaj oczywiście jest rozpisane jeszcze co i jak, to też jest mega fajne. Propsik za to, że wszędzie tutaj jest coś napisane, rozpisane, są informacje, jest to czytelne, więc nic tylko czytać. I uwaga, uwaga, dodatkowa opcja, która została wprowadzona, jest to czat głosowy. Tak jest, będzie tutaj voice chat na serwerze, więc uważam, że fajnie. Będzie on odblokowany od 25 levela, co też uważam, że fajnie. I wczoraj już testowałem, nie działał mi na początku, ale musiałem odznaczyć, zapisać, zaznaczyć, zapisać i wtedy już mi działał. Nie wiem, czy mam klipa.
Nie wiem, nie słyszę cię. Nie wiem czemu.
Słyszycie?
Tak.
O, no i fajno. No jeśli chodzi o moje konto, no to mam 25, prawie 26 level, także super się składa, ponieważ dzisiaj też zobaczymy nową pracę. Nowa praca również jest od 25 levela, więc no poszczęściło mi się, ale to też dużo się starałem tego levela wbijać, więc poniekąd dużo pracy, no ale poniekąd też wiadomo fart, że akurat ten konkretnie level. Tutaj przy okazji zobaczyłem, że jest wynagrodzenie i ile minut, jeśli chodzi o frakcję. Jest to tutaj widoczne pod tym panelem. No i nie wiem, czy to jest dobre. Nie wiem, czy oni będą chcieli, żeby to było widoczne, czy raczej będzie zakazane ujawnianie zarobków. No bo jeśli będzie zakazane ujawnianie, a jest tutaj w tym panelu na środku, to może być ciężko czasami gdzieś na streamie czy coś. I tutaj są osiągnięcia. Za osiągnięcia szczerze nie pamiętam, czy coś się dostawało. One w ogóle chyba nie były wszystkie odblokowane. Nie można było sprawdzić, jak one wyglądają, co trzeba zrobić, ale nie pamiętam, no bo tu są jakieś zadania z początku gry. Tak naprawdę to chyba wszystko z tych najważniejszych rzeczy, jeśli chodzi o ten panel. Teraz też tak patrzę w prawy górny róg, zobaczyłem, że ten płomyk przy moim awatarze, tak to nazwijmy, Jest szary. I wczoraj właśnie jak odbierałem nagrodę dzienną, to sobie myślę, kurde, szkoda, że nie ma żadnej przypominajki, jak już możemy odebrać tą nagrodę, ale teraz tak patrzę, że wtedy ten płomyk był czerwony chyba, więc to chyba jest taka przypominajka, więc też spoko wiedzieć. Ogólnie jeszcze tak bym chciał powiedzieć na przyszłość, ogólnie dla wszystkich serwerów i no dla dobra wszystkiego tak naprawdę, ale to też może być moje subiektywne zdanie. Jeśli chodzi o ten panel pod shiftem, tutaj gdzie mamy ręczny, zgaś silnik i tak dalej, bardzo mi się nie podoba te kółko, nie? Te takie półkole i po prostu sobie tutaj przejeżdżamy. Nie podoba mi się to, bo wszędzie zaczynają to robić. Jakieś dla mnie też jest to dziwne, nie do końca satysfakcjonujące. Nie pasuje mi to po prostu, jakoś tak, no nie wiem, nie podoba mi się to. Jeśli chodzi o mapę, to pokażę wam jeszcze dzisiaj w tym filmie ciekawostkę, bardzo fajną rzecz związaną z mapą. Natomiast chcę zobaczyć, czy nic się nie zmieniło, chyba nic się nie zmieniło. Bardzo lubię takie mapy, które są ładnie estetycznie zrobione, w takim trochę, powiedziałbym, nowoczesnym stylu. Nie wiem, jak to się mówi, ale no nie ma tu jakichś, wiecie, niesamowitych kolorów, nie ma nie wiadomo czego, wszystko jest wyraźne, takie czytelne. Mamy podpisane, możemy przybliżać, oddalać, przesuwać, czytać, więc im więcej takich rzeczy, tym lepiej. Tu mamy jeszcze legendę, także nic więcej do szczęścia nie potrzeba, a właściwie można by było powiedzieć, że potrzeba i to właśnie zrobili, ale zaraz wam pokażę, o co mi chodzi. Teraz jak tak sobie też jadę, chciałbym po prostu zwrócić uwagę na wszystko. Mówię, ten film jest konkretny. Nie podoba mi się też podświetlony tutaj ten licznik, jak gdyby stan baku, stan paliwa. Średnio to wygląda, no jest to rozświetlone, te E jest takie dziwne, jakieś rozmazane. Licznik prędkości jest ok, jest fajny, jest płynny, nie będę narzekał, ale coś tutaj z tym wskaźnikiem zbiornika mi nie do końca pasuje. Dodatkowo jesteśmy na parkingu i to też chciałem wam przedstawić. Jeśli chodzi o fury, to jest bardzo ważna rzecz. Lubimy tuning, lubimy fury, to jest ważna część na takich serwerach. Da się zauważyć, że już jest jakiś bullet. Nie mam pojęcia, jakie ma ID, ma też on jakieś felgi. Tutaj te felgi nie wyglądają najlepiej, ale zaraz przejdziemy dalej. Także też warto wspomnieć, że już ktoś ma buleta na lampkach, więc powodzi się, powodzi się. <laughs> Tutaj mamy ewidentnie jakieś poszerzenia w tym, nie pamiętam, co to jest za fura. Ma poszerzenia, wygląda to fatalnie. Wygląda to fatalnie. No zobaczcie, gdzie te koła są. Także coś tu chyba nie pykło. Felgi, no chyba ok. Tutaj mamy lepszy przykład. Mamy ładną furkę, felgi te tutaj no pasują, pasują. Podoba mi się, to jest Emperor w ogóle. Zobaczmy sobie ten tył, jak to wygląda. No, trochę taka BMK, Z tyłu to po tych lampach bardziej jakiś Amerykaniec mógłby być nawet, ale tak ogólnie po bryle, no to taka limuzynka, trochę taka BMK, te felgi fajnie tu pasują, z przodu trochę jak Victoria. No i też muszę zwrócić uwagę na błąd, niestety nie da się pominąć tego i udać, że tego nie widzę. No ta siatka przenika z jednej strony chyba tylko. No niby szczegół, ale może warto to naprawić. Jeśli chodzi o brawurę, to zdziwiłem się, jak wczoraj ją wyciągnąłem z przechowywalni. To nie jest moja brawura, natomiast brawura wygląda inaczej, została zmieniona. Czy wygląda fajnie, czy nie? Na początku się zszokowałem i ten tył mnie przestraszył, bo jest no taki kurde kompocik. Na ogół patrząc, jest to ciekawe, myślę, że spoko odświeżenie. Nie wiem jeszcze do końca, czy mi się podoba, więc dajcie znać, jak wam się podoba. Silnik bardzo ładnie tutaj wygląda, swoją drogą, więc można byłoby stawiać gdzieś pod domkiem bez maski. Lampy są bardzo ciekawe, ale w tej konkretnie brawurze one są pomarańczowe. Nie wiem dlaczego. Te lampy, jak gdyby nie kolor świateł, a te lampy, nie wiem, u mnie chyba były normalne. Jesteś Jupiter? Oho, oho, ja nic nie wiem, ja nic nie wiem. Nawet Infernusa tutaj mamy, kurde ty. Ale złodzieje, znaczy no, wiadomo, wiadomo, uczciwie tutaj zarobione, ile to ma? 2000 ID, kurde. Ty, a zobaczcie tutaj, tu jest taki trochę taki Merc, to jest Merit, czy co to jest? Zobaczcie, tu nawet jest taki emblemat, jak gdyby jest model Merit, ten srebrny taki, wiecie, literki jak na furkach IRL, więc fajnie. Merit mi się podoba, powiem wam. Merit mi się podoba, ale co? Przejdźmy do pracy, bo to może was interesować bardziej, no ale każdy coś tutaj dla siebie znajdzie. Może jak będzie mi się chciało, jak będę miał jakieś ogólne nazwy na rozdziały w filmie, to je podpiszę po prostu i będą jak gdyby takie, wiecie, no po prostu, żeby można było sobie przewijać, będzie to podzielone na takie części. Dobra, więc tak, praca nazywa się Exporter. Tutaj mamy napisane ciekawostki różne oczywiście, znowu fajnie rozpisane, ale nie będę oszukiwał, no nie chce mi się wszystkiego czytać. Natomiast to nie jest tak, że jest za dużo i zniechęca do czytania. W tym przypadku jest to po prostu moje lenistwo, ok? Po prostu wiem, że tutaj w każdej pracy, we wszystkim teraz będzie trzeba wszystko na nowo czytać, bo po prostu dużo się zmieniło i to może będziemy sobie ogarnąć na jakichś live'ach. Oczywiście dawajcie znać. Musiałem zrobić sobie kategorię C, tutaj na ciężaróweczkę oczywiście. Nie sprawiało mi to jakichś problemów. Tutaj też macie pokazane koszta teorii oraz koszta praktyki. Tutaj mamy ranking i tutaj mamy Łączny zarobek 6 milionów. Nie wiem, o co tu chodzi. Powyższe statystyki obejmują wszystkich graczy. Ok, no i widzicie, wszystko jest rozpisane, więc to mi się podoba. Także takie jajca, tutaj oczywiście bonus do zarobku, obecny tydzień, całkowite, ulepszenia. Ogólnie co do ulepszeń, nie do końca chyba zrozumiałem, jak serwer tutaj przewidział te ulepszenia. Jakoś tak zagubiłem się. Są te znaczki, nie wiem, czy te ulepszenia są jakoś po kolei rozpisane, nie wiem. Dawajcie znać, bo ja też oczywiście tutaj wszystkiego nie znam, a wy możecie coś tam zawsze powiedzieć czegoś, czego ja nie wiem. Tutaj właśnie widać, że sobie testowałem tą pracę. Wypłatę możemy sobie odebrać po zarobieniu tysiaczka, wcześniej chyba nie możemy sobie odebrać. No i rozpoczyna się praca wchodząc tutaj, płynne przejście, to mi się podoba. Co do płynności i ogólnie serwera, jak to działa, zaraz przejdę i to też jest bardzo fajne, o tym chciałbym wspomnieć. Pojemność silnika 6.0, basic zawieszenie, dostawy co zrobiłem, czas pracy, wiadomo, ulepszenia i tu mamy właśnie chyba to trochę rozpisane, ale też do końca nie wiem, czy to jest wszystko. No z ulepszeniami jakoś od początku serwera nie mogę wczuć się w to, nie mogę zrozumieć, czy gdzieś jest opisane fajnie wszystkie ulepszenia, co dają. No i co? I mamy rusz w trasę. Też warto zwrócić uwagę, że to się fajnie podświetla. No taki szczegół, ale naprawdę podoba mi się cały ten wygląd, cała ta estetyka serwera. Pyk, ciach. No nie podoba mi się tutaj te półkole, jak gdyby te interakcje do samochodu, niestety. Mamy powiadomienie po lewo, twoja nagroda dzienna. A właśnie, ty, nagroda dzienna i mamy na zielono w prawym górnym ten płomyk. Wczoraj miałem chyba na pomarańczowo? Nie wiem. Dzień drugi, odbierz. No i dostałem tutaj XPK, niestety nie dobiło 26 levela. Tutaj jest taki minus, że tylko wjeżdżając jak gdyby od jednej strony to działa, nie? No, wiem, że to miało mieć jakiś sens pewnie, żeby tu jakieś tam były zasady, ale wydaje mi się, że bardziej to przeszkadza niż pomaga i na For Life'ie też tak było na lawetkach i później to zmienili i wydaje mi się, że przyjemniej od razu było, także nie wiem, czy nie lepiej byłoby to zmienić. Natomiast fajnie tutaj załadowało płynnie, bez problemu, wszystko się rusza, naprawdę wygląda to dopracowane i wiem, że teraz tak gadam, jakbym był zaprogramowany i tutaj typowo gadał jakoś pod reklamkę czy coś, ale nie, po prostu to mi się podoba, czuję się tutaj fajnie, to fajnie się po prostu na to patrzy, nie, że nie wywaliło mnie w powietrze, że się nic nie zacina, że nie prześwituje, że to się ładuje i po prostu jestem ciekaw dalszych losów, ponieważ chciałbym, żeby MTA się rozwijało, bo zwyczajnie będzie dla nas wszystkich lepiej, ciekawiej, będzie więcej możliwości. U góry też mamy tutaj czas pracy, zarobiona gotówka, plastik wieziemy, szacunkowy zarobek, procent jak gdyby paczki zniszczenia i na dole mamy dalej, bez zmian, te napisy, które mi się kojarzyły z GTA 5, bo w GTA 5 jak gdyby jest chyba ta sama czcionka i też są nieraz zaznaczone kolorem jakieś tam ważniejsze części zdania i to jest bardzo, bardzo fajne. Ja się dzisiaj nagadam, wiem, ale no cały czas jest o czym mówić, także mam nadzieję, że no wam to nie przeszkadza zwyczajnie, a jak komuś się nie podoba, to tam są drzwi. <laughs> Dobra, no i teraz w trakcie, kiedy jadę do celu, powiem wam o wydajności, optymalizacji serwera, to o czym miałem wspomnieć. Mianowicie po wejściu na serwer zaskoczyłem się, bo było fajnie, płynnie, mówię kurde, podoba mi się, nie ma żadnych zamułek, nie ma spadków FPS-ów. Dodatkowo w prawym górnym rogu można zauważyć, że limit FPS-ów jest chyba do 75, no ja w tej chwili mam tyle, więc fajnie tutaj to wszystko śmiga. Dodatkowo faktycznie czuć te 75 i w momencie, kiedy mam monitor z większą ilością herców, fajnie to wykorzystać. I naprawdę ta gierka od razu zyskuje, od razu jest taka wyrazista, taka płynna, taka kurde, już nie jest taka stara, jak dostaję plus te 25 i te herce mogą sobie tu zadziałać. Ostatnio też wspominałem o tym, że na projekcie sobie to odblokowałem i też tam poczułem różnicę, także oby więcej, oby więcej, oby właśnie MTA się rozwijało. Doskonale też wiemy, bo już o tym mówiłem, że na pewnym serwerze było tam ponad 100 chyba FPS-ów na liczniku, no tylko że te liczby nic nie dawały i tam był problem z optymalizacją i ten licznik się potrafił kręcić raz tak, raz tak, <laughs> nie wiem czemu tak, a do odczucia nie miało to żadnego znaczenia, a tutaj faktycznie to czuć. Fakt faktem, no to jest u mnie, co jest u was, na waszych sprzętach nie mam pojęcia, więc oczywiście piszcie, jeśli macie jakieś problemy. Dodatkowo warto tu wspomnieć o błędzie, który był. Nie wiem, czy dalej jest, ale było coś takiego i to w pewnym momencie. Wcześniej tego nie było, ale po jakiejś aktualizacji konkretnie zrobił się taki błąd, że na pracy łowcy, to była moja ulubiona praca, tam naprawdę dużo robiłem. Niestety też tam różne błędy bywały, także myślę, że będzie gdzieś jeszcze trzeba potestować, jak ta praca teraz wygląda. No to tam w pewnym momencie było coś takiego, że jak się wchodziło do środka, do tego budynku, żeby się zatrudnić czy coś, to był duży spadek FPS-ów po prostu, nie? Tam musiało się to chyba wszystko wczytać czy coś. O, i tutaj znowu mamy, że musimy drugą stroną wjechać, gdzie tak naprawdę jest to średnio logiczne, no bo tam, stamtąd, jak prędzej stąd się wjeżdża, więc to można byłoby zmienić. Tutaj znowu, o, Xpeak, 26 poziom, ale satysfakcja. Zadowolenie klienta wysokie, 97% paczki, 4 minuty nam to zajęło, dostałem 487 dolarów. Tutaj mamy też poziom chyba stricte do pracy. Także zarobek, no jest jakiś tam jest. No i klikamy sobie kontynuuj, mamy takie przejście i mamy teraz 4 paczki do wyboru.
Ta strzałka nie pokazuje kolejnej strony, ja tak myślałem na początku. Ona zatwierdza jak gdyby wybrany ładunek. No i tutaj się robi pod górkę, ponieważ raz, że można się pomylić z tą strzałką, ale to myślę, że drobiazg, to bardziej chodzi o to, że nie wiadomo co wybrać, ponieważ mamy odległość napisaną i mamy napisaną lokalizację. Tylko że tak naprawdę to jest, odnosi się tego samego. Ta odległość jest do tej lokalizacji wypisanej i jest to miejsce, do którego będziemy jechać po towar. A gdzie później z tym towarem będziemy jechać? Nie mam bladego pojęcia. Chyba nigdzie nie jest tutaj to napisane. Może nie widzę, więc poprawiajcie w razie czego oczywiście, ale chyba nie ma takiej informacji i no czy to dobrze? Raczej nie. Tym bardziej, że czy się jedzie daleko, czy się jedzie blisko, nie zauważyłem różnicy w zarobku, więc jaki to ma sens? Czemu to nas tak zwodzi, gubi? Nie wiem, ale jeszcze pewnie się dowiemy. Więc ja chyba wybiorę to, co jest najbliżej, bo tak jak wspomniałem, nie ma żadnych bonusów z tego. No i w tym momencie też się dowiadujemy, że możemy wrócić na bazę, żeby zakończyć pracę oraz możemy jechać oczywiście tutaj do punktu. I teraz chciałbym wam pokazać coś fajnego, coś, co skradło moje serduszko wczoraj, jak to zobaczyłem. Zaglądasz na mapę, tak? Na innych serwerach na przykład pracujesz sobie na kurierze, odpalasz mapę, jest ona mało czytelna, wrzuca się tak naprawdę wszystko w oczy, nie? Tu właśnie jest fajnie, że ona jest wyblakła i są poszczególne punkty. Dlatego wspominałem o tym wcześniej, że ona jest taka, no nie wiem w jakim stylu to się nazywa, ale jest to na pewno fajne, czytelne. No i zaglądasz na taką mapę i musisz szukać, przewijać. Nieraz na przykład ten blip z dostawą jest schowany pod inny jakiś blip i jest problem. Natomiast tutaj od razu pulsuje ci, normalnie się, wiesz, rusza, pulsuje, animacja, wiecie, widać to od razu, więc raz, że widzisz czerwony znacznik, bo tło mapy jest specjalnie tak zrobione, żeby ten znacznik ci się rzucił, masz go podpisanego, to jeszcze ci pulsuje, że nawet jakbyś patrzył gdzieś tu, to pulsuje ci i widzisz, oho, trzeba jechać tu. Więc to mega szacunek za to, podoba mi się to. I fajnie właśnie pokazywać, że da się, że faktycznie można tutaj działać coś więcej na tych serwerach i po prostu się nie usprawiedliwiać, że MTA, że MTA i tak dalej. No właśnie, ale jeszcze a propos wydajności i teraz jak tak wspomniałem, że usprawiedliwienie, że MTA, że MTA, z tego co pamiętam, ale to było już trochę czasu temu, więc nie jestem pewien, na początku serwera, w momencie kiedy było po 300 graczy, 250, to też nie było problemów. Też ta gierka fajnie chodziła. Nie wiem czy aż tak, nie wiem czy był limit do 75, teraz mam wrażenie, że jest trochę płynniej, no ale nie graliśmy na tym serwerze, była przerwa, więc to może być taki efekt po prostu po powrocie. No i wtedy też wydaje mi się, że nie było problemów, więc da się znowu pokazać, że da się działać na scenie MTA, że wcale to MTA tak nie ogranicza I fajnie to wtedy śmigało. No tylko wiadomo, że tu jeszcze dochodzi do tego to, że inne serwery, które już no, są parę lat na scenie, no to tam jest zdecydowanie więcej różnych zasobów władowanych. Tam już nie wymieniajmy, nie kłóćmy się, czy to jakieś osiedla, czy furki, czy podmianki, czy cokolwiek, każdy wie, o co chodzi. No i samo to, że pewnie jest tyle tych wszystkich zasobów, to już tam w jakiś sposób obciąża. Natomiast problem w tym jest taki, że niektórzy, mam wrażenie, za bardzo się tym tłumaczą, usprawiedliwiają, a ja znowuż nie siedzę tak w tym, nie znam się na takich rzeczach technicznych, takich bardziej głębiej, jakieś tam, wiecie, programowanie, modelowanie i takie tam rzeczy, więc ciężko jest mi powiedzieć, ale no cóż, oby ta płynność była. No i teraz, jak widzicie, nie było żadnej informacji, gdzie jedziemy z tym towarem, no chyba że zaspałem. I mamy pokazane tutaj. I akurat idealnie się składa, bo będzie można zakończyć pracę, tylko problem jest w tym, że wybieramy sobie jakiś cel, wiemy, gdzie on będzie, jedziemy tam i później nie wiemy, gdzie będziemy musieli go zawieźć. A fajnie byłoby na przykład zobaczyć, że ten będzie tutaj, trzeba odwieźć do Los Santos, ten tutaj, a ten na przykład do San Fierro. I wtedy, jak już ktoś by nie miał ochoty, to ostatni ładunek może sobie wziąć do San Fierro, żeby przy okazji zakończyć pracę. Wczoraj sobie jeszcze podliczyłem na szybko, jaki zarobek tutaj wychodzi mniej więcej na tą chwilę, na tej pracy. I wychodzi to mniej więcej tyle, tutaj będzie na ekranie, bo nie chcę palnąć głupoty. No i nie wydaje się to wcale jakoś dużo, jak na taką pracę od takiego levela, jeszcze gdzie ludzie zachwalali, no nie wydaje się to dużo na tle innych prac. Natomiast może na innych pracach też się coś pozmieniało, bo na Glovo można było wykręcić tak 6500, 7 koła, ale to też zależało, bo często te zarobki były zmieniane i to też był taki problem serwera. No ale dużo się pozmieniało, więc mam nadzieję, że będzie to teraz chodzić jak najlepiej. W tym momencie na serwerze jest osób 40, więc też myślę, że nie ma tragedii. Widać też tutaj ciekawe levele, na przykład ktoś ma 48, 44, 45. Wczoraj nawet widziałem chyba, że ktoś ma 50 któryś, 48, o 54, także no, jak widać można. Właśnie, i teraz kolejna bardzo fajna rzecz. Ja wiem, że ten film będzie trwał długo, ale właśnie o tym mówiłem, on będzie konkretny, cały czas jest o czym mówić. Po prostu fajnie, fajnie, że tyle jest tutaj zmian i jest o czym mówić. Wczoraj brałem udział w evencie, to był event pościgowy, chyba tak go nazwali, natomiast to była trochę taka sztafeta, nie wiem, czy tak to można nazwać, po prostu to było takie trochę Battle Royale, że startowało się w jednym miejscu jednym pojazdem, później jechało się do celu, że napisali, wiecie, gdzie trzeba teraz jechać, tam było mniej pojazdów, później Wzięło się stamtąd pojazdy, że na przykład było 6 crossów, no i to się skończyło na Mount Chiliad. Udało mi się zgarnąć drugie miejsce, zgarnąłem też tam za to ileś pieniążków, chyba 3 koła, więc bardzo fajnie. I sam event mi się podobał. Co jeszcze chciałbym powiedzieć? Po tym evencie ktoś rozjeżdżał mnie na chodniku. Po prostu sobie stałem, coś sprawdzałem na telefonie, ktoś mnie rozjeżdżał chyba Huntleyem i tak się zastanawiałem, czy pisać na niego reporta, nie? Ale akurat, no mówię, sprawdzałem coś na telefonie, byłem zajęty, mówię, dobra, daruję, niech se jedzie, nie? I za chwilę zobaczyłem, że gość dostał ostrzeżenie, więc naprawdę byłem w szoku i brawo tutaj za uwagę, za czujność i właśnie oby tak dalej. Zakończ pracę, najpierw muszę sobie kliknąć, a później odbierz wypłatę. No i oczywiście powiadomienie, przyjemny dźwięk, przelewik i kurde, to jest to. Ja wiem, że mogę brzmieć, jakbym to zachwalał na siłę, ale mi się to zwyczajnie podoba. Szczerze mi się to podoba. Przedstawiłem plusy, minusy, więc tutaj o żadnym kantowaniu nie ma mowy i głupio jest porównywać nowy serwer do serwerów, które mają kilka lat. Ale na pewno ma potencjał, na pewno chcę, żeby się rozwijał, więc ta fala hejtu, która była, po prostu w skrócie to było wyśmiewanie, że spadła ilość graczy, co dla mnie było oczywiste i wcale to nie świadczy o serwerze. No wiadomo, też jakieś większe potknięcia, czyli zmiany, duże zmiany w cenach pojazdów, zmiany zarobków często, no to też mi się nie podobało, no ale miejmy nadzieję, że wyjdzie to na prostą. Komuś może się nie spodobać, ktoś powie, że słaby serwer i po prostu nie będzie tu grał. No i można jak najbardziej. Piszcie mi koniecznie w komentarzach, co myślicie o tym serwerze, czy wam się podoba, czy nie, czy chcielibyście więcej filmów, bo pamiętam, że po pierwszym filmie strasznie wam serwerek się spodobał. Później była ta fala hejtu, nie wiem w końcu, jak to teraz stoi. Mając premium na serwerze i będąc godzinę, dostaje się 1000 dolarów i chyba 500 expa, też oczywiście jest jakiś bonus, fajnie. Mi się podoba, że właśnie tutaj wszędzie są te levele, wszędzie są jakieś czcionki, wszędzie są jakieś zadania, wszędzie są jakieś bonusy, nie? Tutaj da ci trochę expa, tutaj sobie możesz zrobić jakieś zadanko dzienne, tu nagroda dzienna, tu coś i po prostu fajnie, że nie trzeba tak się pocić i siedzieć na jakimś magazynie nudnym i napierdzielać paczki, tylko wszędzie można się czegoś złapać, poczytać, ulepszenia dają coś więcej niż tam jakiś procent zarobku na przykład. No myślę, że warto dać szansę chociażby po to, żeby był większy wybór w serwerach i żeby te MTA się zwyczajnie rozwijało. No i też jeśli film się podoba, to łapeczka też to jest jakiś wskaźnik, a super by było dobić 2000 subów, bo niewiele nam brakuje, a to jest naprawdę dobry cel. A na sam koniec chciałbym wstawić donejciki, jakieś śmieszne akcje, za które oczywiście bardzo dziękuję. Te donejciki i tak dalej nie są też w każdym filmie, co myślę dało się zauważyć, ale to nie jest tak, że po prostu niektórych pomijam i wstawiam to taki jak mam humor, Tylko po prostu czasem mało tego jest i zbieram tego trochę więcej i wstawiam na przykład do kolejnego filmu, albo na przykład nie do kolejnego filmu się nadaje, żeby też nie psuć dynamiki czy coś. Jakieś rzeczy, o których nie wspomniałem, chętnie poczytam. Trzymajcie się, miłego dzionka, wieczorku, na razie, cześć i dajcie znać w sumie, czy takie dłuższe filmy są ok, czy za długi. O kurde, co jest? Aż się przestraszyłem. Mogę spełnić swoje życzenie. No i teraz z tym wińcem też można tutaj sobie poszaleć. Zobaczcie, jakiego ładnego boczka można zrobić i nie obraca, nie obraca, nie ma żadnych problemów, problemów, problemów. Nie, no to jest niesamowite. Zgadzam się na owkę gościa i gość nie odpisuje. Poszła już. No nie, no nagle poszła ta zaderka. Załamie się, przysięgam, załamie się. To jest niesamowite. No nie jest mi dane kupić fury dzisiaj. Pojazd został zakupiony? No ty sobie żartujesz ze mnie. Nie, no... Ja pierdzielę. To jest niemożliwe, to jest nierealne, co tu się dzieje. Kolejny pojazd. A już dałem mu więcej, nie? Już dałem mu więcej, nie targowałem się. Mówię, dobra, niech jedzie, już mu zapłacę, nie? Nie będę się targował. Mówił, że widz, że wszystko dogadani i tak człowiek mnie osrał. Wyszedł, nic się nie odezwał, już nie wróci, bo mu wstyd. No ja pierdzielę. Właśnie o to chodzi z klasą tutaj na koniec live'ika. Wow. <laughs> Jeszcze chyba do <laughs> To było te z klasą?